U góry były pasze dla kur, dla koni. Przy tym tu były schody, jak był pożar. Wszystko się tu.
A konie to tak hobbystycznie?
Konie chciałem mieć zawsze od dziecka. Byłem chyba w przedszkolu jeszcze. Z moim dziadkiem świętej pamięci w niedzielę oglądaliśmy taki serial pod tytułem Bonanza. No i od tego czasu to było marzenie moje. Co zrobić, co mam powiedzieć? No. Płakać się chce. Przyszedłem od koni, to już dym i ogień był z tej strony. Z tego budynku starszego szedł po ścianie na ten nowy. Trzy okna z tej, z tamtej strony, drzwi, dach spalony. Instalacja elektryczna, skrzynka. Przyjechała straż, pierw policja z Tworoga, później straż pożarna, energetyka. Odcięli przewody, iskry szły, ogień, takie kawały ognia leciały. To szczęście od Boga. No wszystko w środku się spaliło. Dobrze, że przynajmniej ten budynek ocalał. Przyszli sąsiedzi, żeby tam przynajmniej pokryć część papy, żeby deszcz do środka nie padł. Trzeba czekać na rzeczoznawcy, bo to przez telefon, co tam z tej firmy ubezpieczeniowej proponowali 8 tysięcy, to się nic za to nie zarobi.
8 tysięcy złotych firma ubezpieczeniowa, tak?
8 tysięcy, dzwoniłem w sobotę do firmy ubezpieczeniowa Warszawy, gdzie powiedzieli, że ten pan powiedział 8 tysięcy. Inni powiedzieli, na razie mógł tego nie przyjmować, czekać. No i ule były, kiedyś byłem pszczelarzem. No i zaczynam znowu od zera. Tam jest betoniarka, jeszcze wiadra, rower, taczka, wszystko opalone. Czekamy na rzeczoznawcy, żeby coś dali. Paszporty od koni się spaliły, w środku się wszystko spaliło, nie, nic nie uratowałem. Kiedy przyszedłem, to już ogień był tutaj. Przyjechała straż pożarna, to już ogień był na dachu. No i z tego dachu to leciały takie kłęby na ten nowy budynek. I za tym budynkiem też jest dach opalony, bardziej niż z tej strony. No ale mam szczęście może od Boga. Wszystko spalone, możecie się do środka zobaczyć, co tam jest. Ale książki kościelne uratowałem.
A teraz...
Zaraz wam pokażę, co uratowałem. Auto szybko odwiozłem z tej strony tam. Także auto ocalało.
Ja byłem kiedyś w pierwszej komunii, to miałem pierwsze książeczki do kościoła białe. To chyba są z ósmej klasy albo ze szkoły zawodowej te książeczki. Wodą straż pożarna zalała te ognisko.
Mhm.
Ubrania się spaliły, a książki w ubraniu spalonym są całe. To jest szczęście od Boga. To jest modlitewnik. Tyle się spalił. Kiedyś będzie w nowym budynku. W nowym budynku będzie na pamiątkę do innych. Tyle banknotów zostało. No i dowód osobisty, prawo jazdy to trzeba zrobić. Wszystkie dokumenty się spaliły, wszystko się spaliło, nie ma nic.
Ale jest... Najważniejsze, że jest zdrowie i nikomu nic nie stało, tak?
No, ja sam jestem, nie ma nikogo, no to nasz... Dobrze, że tam w środku nikogo nie było, no ale kto miał być w środku, jestem sam. Byłem u koni, kiedy ja przyszedłem, no jeszcze uratowałem paszporty od koni. Tak wyglądają, ale z Katowic przyjadą, odtworzą je, konie sprzedać.
Mhm. A to będzie pan sprzedawał konie, tak?
Trzeba konie sprzedać, żeby były pieniądze. No ksiądz z Bytomia, z parafii w rynku przywiózł ubrania, a no już od czasu ktoś, kilka osób zaczynało banknoty podarować. Podarowali mi już banknotów kilka. No i sąsiedzi przyszli, tamta część przykryć, gdzie papa jest zerwano, żeby woda się nie lała do dachu. Tu sąsiad Grzesiu Nikiel, Tomek Kijowski, Lucek Lebek, później tam jeszcze z Krotofula Sobel, nie wiem jak na imię mo, Krzysiu Łysik, Rafał Sanuska, to nawet pierwszy raz człowieka widzę, mieszka przy tej szkole, przy tym przedszkolu. Przyszedł, powiedział: Rafał, jestem do ciebie, przyszedłem pomóc. Ja mówię, nie wiem, pierwszy raz ciebie na oczy widzę. No i tak ogarniamy to, co się do. No, czekamy jak co tam z tym ubezpieczenia, co tam wyjdzie, co ewentualnie coś z pomocy, z gminy, z pomocy. No i ewentualnie potem trzeba z tych koni sprzedać, żeby nazbierać, żeby ten dach.
Wyremontować, uratować, żeby do środka nic nie leciało.
To tutaj sąsiedzi.
Z pomocy sąsiedzkiej to
O, to jest Rafał.
Chce pan powiedzieć kilka słów? Zna pan, co by pan powiedział panu Romanie?
żal mi. Każdego to może spotkać i bez to pomogamy.
Pierwszy raz my się tu dzisiaj spotkali rano. Pierwszy raz człowieka widzę na oczy, przyszedł pomóc. Ja chcę pomóc.
I to za darmo, od pracy odmówiłem, wszystkiego odmówiłem. Trzeba pomóc człowiekowi, tak?
Trzeba pomagać, trzeba się wspierać, tak?
Trzeba.
W takich sytuacjach, bo to jest straszna tragedia.
Ja tu mieszkałem w tym budynku od 91 roku, że tak powiem. No i tak zacząłem budować systemy gospodarcze te nowe, że się kiedyś prowadzę. No a potem mi się tak przestało jeździć na budowy do Niemiec. No wszystko coraz droższe, no i tak z własnym systemem gospodarczym wszystko teraz takie drogie, że żeby to skończyć. No i myślałem, że to jeszcze rok, jeszcze rok, jeszcze rok, kiedyś tam się przeprowadzę. A to by się wyburzyło, byłaby cegła na garaż. A już teraz garażu nie chcę z tej cegły, już nie chcę. Trzeba to wywieźć całkowicie, żeby na to nie patrzeć. Bo to nawet spać nie idzie w nocy. Dwie nocy, 2 dni nic nie dało rady, ani jeść, ani spać. To przecież jest taka szkoda, że...
A gdzie pan teraz śpi?
A pierwsze 2 dni to siedziałem w aucie i patrzyłem na to i płakałem. A teraz byłem u kolegi z Bytomia, z Miechowic, nazywa się Lechu, górnik. Powiedział, możesz być u mnie tydzień, dwa. Nawet się jeść nie chce, tylko się chce pić. No. Trzeba na razie to uprzątnąć. No, ale jak książki ocalały do kościoła, to nie upadnę. Jeszcze życie przede mną.
No, są.
Chciałbym to zrobić, żeby tu mieszkać do ostatniej godziny, no i przekazać to w dobre ręce. Jakiś następca. Dobrze by było mieć. No i ten dach trzeba zrobić już, ale chciałem dachówki, ale to mówią mi, że to za słabe, no to trzeba blachę. Ewentualnie takie, żeby to już było trwałe. Żadnej deski, żadnej papy, nic łatwopalnego, tylko to zrobić i żeby to było trwałe. Potem w środku coś tam zrobić, żeby się przeprowadzić. Do zimy jeszcze jest czas. Albo tam przecież jakoś dam rady, albo przyczepię, albo garaż sobie kupię. Wersalki jakieś. Jakieś coś.
Kury pan ma, jajeczka.
Kury są, no to co zostało.
Potrzebuje pan jakieś zboże albo coś? Paszę.
Co pan potrzebuje?
Muszę ewentualnie coś kupić, no ale szkoda też tego groszu. Na razie to wszystko trzymię, no bo to co chcą ludzie dać, bo nie wiadomo ile tak będzie kosztował. No a takie jeszcze nieszczęście było, że w styczniu miałem zapalenie płuc. No i wyszedłem po tym jakoś, zrobiło mi się zaskrzepica. Po tych tabletkach, już mi jest po tych antybiotykach jest lepiej, no ale jeszcze zastrzyki do brzucha, żeby to rozpuścić. Nie wiem, jak to tam wygląda, bo trzeba iść do lekarza, żeby się... Inhalator był, wszystko było, zastrzyki, wszystko spłonęło, nie ma nic. No tak, do lekarza nie pójdę, no i to tak. Ale już się poczułem lepiej. W lutym, teraz mówię od marca, jest pogoda wiosna, to chciałem ogrodzenia porobić dla koni na łąkę, z nimi wyjść tam dalej. O, tutaj to ogarnąć. To czuję się taki jeszcze byłem jeszcze taki osłabiony. Teraz tego nie czuję, było tak osłabiony. Teraz drugie na szczęście przyszło, no ale czyściec na ziemi, no. Ale teraz z tego wyjdę.
W internecie została zorganizowana zbiórka, zrzutka. Można panu pomóc. Myślę, że lokalna społeczność i nie tylko pomoże. Postaram się też to nagłośnić.
No, kilka osób się zgłaszą. Zobaczymy, co z tego ubezpieczenia wyjdzie, co ewentualnie z urzędu gminy. A pożyczki nie chcę brać, no, bo to jest ryzyko trochę, nie?
Duże ryzyko aktualnie.
To trzeba też i trzeba mieć rantów i potem się raty dwie dług nie zapłaci, wezmą mi to i będę pod mostem. To wolę trochę koni sprzedać. 4 klacze źrebne zostawię, to będą małe. Paszporty otworzą, coś się sprzeda, pieniądze się jakoś tam uzbiorą. Najważniejsze, żeby ten dach przykryć.
A konie to tak hobbystycznie?
No, jestem rolnik i to tak, żeby te łąki wyjadły tę trawę. Kiedyśmy mieli owce, tuczniki. No ale to tak z tego dochodu nie było. Konie chciałem mieć zawsze od dziecka. Byłem chyba w przedszkolu jeszcze. Z moim dziadkiem świętej pamięci w niedzielę oglądaliśmy taki serial pod tytułem Bonanza. No i od tego czasu to było marzenie moje, że mieć konia. No i to tak teraz to realizuję. Od pierwszej klaczy, później przyszła druga, no i teraz to jest potomstwo po nich, no jest ich coraz więcej. No. Teraz trzeba będzie tutaj sprzedać, żeby były pieniądze. To wszystko u góry, siodła były, ląża, kantary, uwiąze, wszystko co tam było. Wszystko spłonęło, nie ma nic. W przeciągu godziny. I ubrania były na dole, i jakieś dokumenty, i spanie.
Radio, lodówka, odkurzacz. To wszystko, co było w środku, nie ma nic. Można zobaczyć, co tam zostało z tym.
Pan może by chciał coś powiedzieć? Kilka słów?
Jak pan widzi, robi czterech ludzi w ciągu godziny, szło zorganizować czterech dachdekrów, rusztowania, zrobić, ogarnąć coś, bo jest po prostu niezabezpieczona reszta domu, nie?
To sąsiedzi pomagają.
Tak. Zdążyłem go ogarnąć wczoraj w ciągu godziny po prostu, nie? Żeby coś było zabezpieczone, okna już są zamówione, też przez firmę Drutex i pomalutku do przodu. Dzisiaj jeszcze kolega z sianem przyjedzie ze zbożem z innej wsi, z sąsiedniej wsi, bo my są za małe gospodarstwa, mają nasze rolniki, to większy rolnik przyjedzie z Opolskiego, nie?
Mhm.
I przywiezie.
I też pomóc po prostu.
Tak, tak, jeden telefon i już jedzie, już się organizuje, pa za 2-3 godziny będzie, nie?
Czego teraz potrzebujemy? Co tu jest najbardziej potrzebne?
Teraz tu już wszystko potrzebne, kafelki są już za... Twoja łazienka pooferowała kafelki.
Ale to firmy ogólnie oferują.
To są prywatne firmy, których my znamy, pytamy się, idziemy pytać się i to organizuje prywatna firma, oddaje materiały. I budowlane kleje, wszystko jak na razie. Na razie musimy zrobić dach, a potem będziemy w środku remontować, organizować pokój ze kuchnią, żeby szło zamieszkać, nie? No, chłopaki z roboty porezygnowali, niektórzy na emeryturach są. Nawet nauczyciel taki bardzo znany też tu jest, pomagał i po prostu no każdy jak umie, ma czas, to przyjdzie, pomoże na 2-3 godziny i jakoś to idzie, nie?
Super, dobrze, że są tacy ludzie jak wy, że
No ktoś jest, no. Ktoś kajś coś pomoże zawsze coś zrobić, nie?
już w internecie też zbiórka została zorganizowana.
Tak jest. Widziałem, jak tam wrzucili Boruszowice, zrzutka.pl już działo, już chłopaki kręcą, ktoś tam to kręci, jest do przodu, nie?
No.
I to przeżyjemy jakoś.
Paszy i kartofle. Nie zaś potrzebował, to tak znać. Tu byś nie dzwonił.
Dziękuję wszystkim darczyńcom, rolnikom za te pasze i za każdą formę pomocy.
A wy jesteście skąd?
Z Radoni.
Gdzie to jest?
Wielowieś, gmina Wielowieś.
Gmina Wielowieś, tak?
Mhm.
I dostaliście telefon, żeby pomóc tutaj panu Romanowi, tak?
No Krzyśka dobrze znam, a Romana też dobrze znam, bo do mnie całe, już dość pora lat współpracujemy, co przywozi do mnie, odbiera ode mnie pasza, no, do koni, do owiec, siano, marchewka.
Mm. No i tak przywieźliście teraz po prostu, żeby panu pomóc, tak?
Mhm. No mógł zadzwonić już prędzej, to by już prędzej mnie coś przywieźli, no ale Krzysiu mi dzwoni, że potrzebne jest, no to załadowali my, co tam uważali my i przywieźli. Będzie potrzeba więcej, to się więcej przywiezie.
Co byś powiedział o panu Romanie? Bo znasz pana Romana ogólnie, tak?
Ha, normalny, spokojny człowiek, mały rolnik, próbuje od jednego konia rozwinął do 7-9 koni, no i jakoś tak sobie te kurki hoduje, kaczki, kury, no i tak są sobie próbuje, no i ludziom pomaga, nie? Też jak ile umie, temu jajka zawiezie, temu to, temu to, po wsi jeździ, zbiera swoje do skórki, do koni, do chleba, z obierki, do gadziny, każdy coś mu tam przywiezie do gadziny. Normalny człowiek, nie?
To są konie rasy śląskiej. To są łagodne konie. Pod siodło z zaprzęgu.
Mają jakieś imiona?
Wszystkie. To jest forsycja. Wycofano z hodowli koni w Książu. To jest tam pod Wałbrzychem. Tam się nie chciało źrebić. Przyszła tu i zaraz za pierwszym pokryciem się oźrebiła. No zaraz się zostało siano, te kilka kostek siana, no i te worek owsa. Jakiś czas zostanie. A jadą z Raduni. Z Raduni. Krzysiu załatwił znajomych z Radoni, za Wielowsią, że jakiś worek owsa może dowiezą, jakąś kilka kostek siana.
Ile siana tak dziennie jest potrzebne?
Oszczędzą na wszystkim, żeby nie wydały za dużo grosza, no bo wszystko kosztuje. No. Tu kostka siana to kilka zjedzą, no ale jak zjedzą 3, a zjedzą albo 5, ile się do tyle zjedzą.
Dziennie. Dziennie 5 kostek siana.
By zjadły więcej, no ale... Chodź, Remenka, chodź. To jest druga klacz Remena, którą nabyłem od hodowcy spod niemieckiej granicy. To był motocykl CZ. Rok produkcji 82. Kilka tysięcy przejazdów. To były kartki na paliwo. No i to zostać jako pamiątka.